Siema. <gasps> BENJYFISHY! Gierka na YouTube! Gramy na BENJYFISHY'ego! Jest! I na Uta! Yy, witam wszystkich widzów z YouTube'a. Gierka na BENJYFISHY'ego i na jego teammate'a Uta, który jest aktualnie chyba top jeden Radiantem. Yy, witam, witam wszystkich. Yy, dajcie znać w komentarzu, czy podobają wam się takie filmy.
Ej, widziałeś? Gramy na...
Tak, tak, tak! Yy, gierka na YouTube, gierka na YouTube! Nie wpierdolmy tylko tego do jednego. Wygrajmy na niego.
Zmęczony jesteś?
Yy, nie, nie istnieje coś takiego jak zmęczenie. Ja mogę napierdalać szesnaście godzin. <laughs> No, no gierka na BENJYFISHY'ego, tak.
Pokemon.
Zobaczymy, jak pójdzie. Nice, nice, I coming. I'm nading, guys, for you. Nade coming.
Great smoke coming.
Yeah, nice. Okej, nawet. Z brzuszkiem troszkę. Czemu awczysz? Czemu awczysz? Czemu awczysz?
Bo jem.
Bez awka, bez awka, bez awka. Hops, hops.
You can hold. Uh, uh, you can hold um, from there. I will come here.
Nie ma, nie ma, nie ma czasu, nie ma czasu. <laughs> Spierdalaj, idę na traka. Leży? Jeszcze BENJYFISHY podchodzi? Ale co on, kurwa? On nie wie, z kim się pojedynkuje. Oj, chujowy nade, chujowy nade poszedł?
Shower. No need. No smoking.
Ja jeszcze go obiłem, ja nie jestem byle kto, kurwa. O, tu jest, słyszałem cię.
One H P.
Siad, gówna. Ja nie jestem byle kim też, no też nie będę oszukiwał. <laughs> Podobno BENJYFISHY powiedział, że gra na jakiegoś kata na rejs i że chyba poddają w piątej. Według moich <laughs> doniesień, według mediów. Tak piszą media w najnowszej prasie.
Kurwa, na pewno. Dobra.
Serio. Aj, no. No dałem mu jednego, bo też jesteśmy kolegami z BENJYFISHY'm i żeby mu nie było smutno. A, Darkoskowi.
Uh, one shot. Uh, one. One hookah, last hookah.
Nice! Ej, dawaj łuka! A, jest full biało!
Smoking.
Musisz to wygrać, skup się.
Is he out?
To Wood jak coś, on jest y, najlepszy na świecie, uważaj. Jest w Turcji, ma jeszcze do tego siedemnaście lat, mogę ci powiedzieć. Yy, poczekaj, powiem ci wszystko, co o nim wiem ogólnie. Yy, no bardzo często wbija top jeden też Radianta, więc musisz uważać na niego, bo on nie będzie takim, wiesz, łatwym przeciwnikiem w tym klaczu. Nice, no ale właśnie, ty jesteś ten Kamil Kozioł. Ty jesteś ten Kamil Kozioł. Yy, nie wiem, co mam o tym powiedzieć, no. Brawo, brawo.
Dobrze powiedziałeś w ogóle, że showery, bo ja mam muzykę i ja słyszałem shorta.
Serio? A. No tak, dałem mu killa, żeby był trochę dłuższy odcinek. On ma top sześć, Wood ma top sześć, a BENJYFISHY, no to BENJYFISHY, tak? Dog.
Picking.
Nie, nie, nie. Nie, to jest on jest cheaterem na Reynie. My bad guys, sorry. Co to jest za wandal obrzydliwy? Kurwa, jakie ubicie z niego jest. Czy szukam pachnącej, pulchnej cipeczki? Ty jesteś jebnięty? Fajnie, a on już wie, że on przegrał to, czy jeszcze nie wie? Ten zje? I co, i go promujemy?
Ej, patrzaj.
Jett on the rock, Jett on the rock, guys.
Maybe lamps, nie?
Maybe.
I get lamp, I get lamp. Uh,
One H P, one H P, one H P.
Ja się tylko chciałem przypomnieć, że grasz na tego całego BenjyFishy'ego, ale on ma low, więc się niczym nie przejmuj.
No tak, ja wiem przecież, że to jest jakieś gówno jebane, weź go!
Nice, widzisz, dobrze, że ci przypomniałem, no tak, o weź go steabaguj jeszcze.
Damy go! A nie, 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 może nie będziemy go teabagować, bo przyjdzie ta jego dwójpół tysięczna kurwa armia kidosów i mi napiszą, że mnie sfullboxują kurwa w prawdziwym życiu. Dzięki Zuk za rajda.
You want to play? Let's play.
O, looks like, e, looks like a. Powiedział, że jesteś gównem i że masz farta? Oj, BenjyFishy, kurwa. BenjyFishy. Nie mów tak. Pojebane. dwieście czterdzieści osób ogląda, jak rozpierdalam Benji Fishy'ego.
Jett one H P. one H P Jett.
Aj, aj, aj. But, y, yeah, you will lose this game, BenjyFishy, but I will support you, you know, y, you know, in y, y, V C T E M E A. Na Winner P O V tylko trzydzieści dwa, y, tylko trzysta dwadzieścia osób, nie? Na Winner P O V, kurwa.
B, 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 B.
Jak ktoś mi dzwoni chyba do chaty. S na Benji Fishy'ego.
Dobra, skupmy się, nie? Już się wyciszyłeś?
Tak, ktoś do mnie dzwoni do domu i się boję troszkę.
Energia spadła?
I've got your trail.
Fake, it's fake, it's fake, it's fake.
Tepujemy?
Smoking hookah for you.
Bomb buddy out. Satchel out. Satchel out.
Half H P chat. Nice, one long, one default.
O, nie ma ubicia.
Nie ma ubić. Ej, jestem obsrany, jestem obsrany. Zaraz mi wejdą do domu. Wyważą mi drzwi, kurwa, od domu. Wysyłajcie suby teraz, to jest ostatnia szansa, żeby mnie zobaczyć. Wyślijcie suba, o treści pomagam, proszę. Dzięki Arek K O pięć za suba z Prima.
Grenade! My ult's ready.
Yeah, no problem, guys, no problem for me. Ej, zaraz kurwa tę sąsiadkę też tak wychodzę i pu, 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 pu.
A ty chyba jednak w te pro całe idziesz, co?
Ta, no, no wiesz, słuchaj, no.
A co cię bawi?
Look, I will uh, two hundred pump.
Satchel out.
O. Full białą.
Tak.
On jest taki cwany, kurwa, BENJYFISHY, nie? Pro gamerek.
Cwana bestia.
Czy wydrę ryja za sto biców? No kurwa, jeszcze pytasz? No, no pakuj te sto biców i jedziemy, kurwa, no jak?
Nie wiem, o lampy nie mogę grać, bo mam Jinxa ult ma skurwysyn.
Jesteś za młody jeszcze.
Pasta jeden.
Nice.
Smoking buff.
Ale go rozjebałem, co?
Smoking short.
Ja pierdolę. Ja pierdolę, tak zesowany został gość, że to jest chuj.
T P last.
Kurwa, typ już nawet nic nie odpisze, bo tak go rozjebałem.
We have smoke on short.
O kurwa.
Oh, cool.
I can nade him.
You have smokes or not?
Uh, only one smoke. I can smoke between. Smoking between.
Is my smoke! Nice. Ah, sia, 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 sia.
Uh, Utah, Utah.
Taki, taki duel to był. Yeah, thanks. Dead.
Long side.
Nice. I'm not smoking hookah, I don't have.
Go T P, go T P, go T P. Go T P.
Okay, go T P.
No.
Holding me, one twenty, one twenty, minus. Nice. Dobrze, że mu dałem, zostawiłem mu jeden H P, bo go ujebał. Nice. BENJYFISHY. Jak to się mówiło?
Go C T.
Czekaj, była taka przyśpiewka.
I don't know.
Benji tu! Benji tam! Benji chuja zrobi nam! La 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 la! La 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 la! Szalony tu! Szalony tam! Szalony dyma wszystkich sam! La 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 la! Teraz już wiem, czemu nie streamowałeś wcześniej wieczorami. <laughs>
They smoke long.
Dead?
Spike carriers down.
Nice.
Satchel out. Satchel out.
One more. Aj! Już to miałem, Kamil, widziałeś to? Nice try. Odcinek plus osiemnaście się zrobi. No.
Left side.
Dead.
Nice, I'm smoking. Oh, we don't have move. Nice. Nice.
Drop two.
Nice, let's go.
Brimstone is um.
Chamber on A, chamber on A.
I'm smoking.
Molly, Molly, I think we can.
I will loot backside. Looting backside, looting.
Give me spike, give me spike, give me spike, give me spike.
Under hookah one. Uh, and elbow, elbow picking, elbow picking, under hookah.
We need to go, we need to go T P.
Castle come.
Tak się uwziąłem na to wyjście, my bad.
Where he was?
O.
Co on, co on odjebał?
Tam są.
On zeskoczył z traka i wskoczył na niego znowu, żeby mnie piknąć. On jest jebnięty? Maybe you can ult Gekko.
Yeah, well.
Yeah, you can ult.
Two, two shower, two shower, two shower.
Castle, castle.
One more, half H P. And T P one. A, musiał pójść cancel planu, bo goście zagrali inaczej, ale...
Chamber on up. There's three, three, only two B.
I've got your trail.
Only two.
Satchel out.
It's okay with hookah.
Nie mam jak wyjść, nie? Nie mam satcheli.
Elbow.
Spike carrier's down.
Mm, nie wiem, nie dało się nic zrobić w ataku.